Zabawa!
Bezpieczeństwo.
Radość! Nauka.
W przedszkolu Ulik wierzymy, że ciepła i pełna akceptacji atmosfera jest fundamentem radosnego i twórczego dzieciństwa. Każdego dnia tworzymy dla Waszych pociech bezpieczną i inspirującą przestrzeń, w której mogą swobodnie poznawać świat i rozwijać swoje pasje. Nasz zespół to ludzie, którzy kochają dzieci i z entuzjazmem podchodzą do swojej pracy. Jesteśmy tu, by wspierać ciekawość, odpowiadać na pytania i towarzyszyć w pierwszych ważnych krokach. Tworzymy miejsce, gdzie dzieci czują się ważne, akceptowane i szczęśliwe. Oddając nam swoje dziecko, możecie być pewni, że powierzacie je w ręce doświadczonych i ciepłych opiekunów, dla których uśmiech dziecka jest największą nagrodą. W przedszkolu Ulik stawiamy na bliskie relacje, wspólną zabawę i naukę poprzez doświadczenie, bo wierzymy, że to najlepsza droga do wszechstronnego rozwoju.